Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich na sesji zdjęciowej do miesięcznika Skarb. A mówi do Was Maja Sablewska.
Chcieliśmy zachować taką spójność z Mai charakterem. Nie przebierać jej, nie wtłaczać jej w jakieś role do odegrania, tylko sprawić, żeby się czuła swobodnie i we własnej skórze przed obiektywem.
Dzisiaj mamy sesję w pięknym, jasnym miejscu. Maja jest bohaterem. Włosy Mai są zawsze takie jak Maja. Bardzo żywe, bardzo energetyczne, bardzo młode i rockowe. Z duszą, z energią w środku, z pieprzem.
Maja najlepiej się czuje w naturalnym wydaniu, dlatego dzisiaj wykonałem makijaż w stylu nude. Idealnie się to sprawdza na takie okazje. Delikatnie podkreśliłem oko, rozświetliłem skórę i jedynie postawiliśmy na mocny akcent do zdjęcia okładkowego, czyli czerwone usta, żeby dodać takiego bardziej rockowego klimatu.
Ponieważ jesteśmy w lokalizacji, która jest cała biała, jasna, to właśnie tą modową część opracowujemy plamami kolorystycznymi i sylwetką.